Sponsorem odcinka jest Kinder by Nature. Chusteczki nawilżane rekomendowane od pierwszego dnia życia dziecka. Witajcie w Baby and Travel. Dzisiaj moim gościem jest Maria Lepucka, która jest położną, jednocześnie specjalistką laktacyjną. Dzień dobry tak w ogóle.
Dzień dobry.
Temat mianowicie jest okołoporodowy i jest to temat, którego wiele z nas się boi, bo przecież poród to ból, bo poród to stres. Więc postaramy się oswoić kilka takich tematów, które mogą się teraz wydawać kłopotliwe, ale na pewno po tym filmie będziecie się z nimi lepiej czuły. Zacznijmy może od tego, że zanim pójdziemy do szpitala, musimy mieć spakowaną wyprawkę. No to kiedy? Bo z tego co wiem, niektórzy zaczynają pakować, jak się tylko dowiedzą, że są w ciąży.
To ciekawie, bo ja się spotykam też w drugą stronę, że pakowanie zaczyna się, gdy zbliża się termin porodu i niestety niekiedy jest to, gdy się zaczyna poród, ponieważ poród przecież potrafi zacząć się wcześniej. Ja zawsze mówię o tym, że gdy rozpoczynamy trzeci trymestr ciąży, to to jest super moment na to, żeby podstawową torbę mieć już przygotowaną. Podstawową, czyli nie ze wszystkimi szczegółami, ale na sytuację, gdyby zdarzyło się nam na przykład cokolwiek, jakikolwiek powód, że trafiamy do szpitala, niekoniecznie już do porodu, niekiedy jakieś nieoczekiwane sytuacje, jakieś powikłania w ciąży, musimy natychmiast pojechać do szpitala, nie mamy czasu się spakować, to warto mieć pod ręką coś, co albo możemy wziąć i wyjść, albo jak nam się tak trafi gdziekolwiek indziej, nie w domu, to ktoś może to wziąć i nam po prostu przywieźć. I mamy wszystko pod ręką. I nie trzeba dzwonić i mówić mężowi teraz listę rzeczy, którą mi przywieźć do szpitala, bo to się z reguły źle kończy, więc lepiej <laughs> tego nie robić. Warto, gdy zaczynamy trzeci trymestr, to już absolutnie mieć takie minimum chociaż spakowane i przynajmniej miesiąc przed porodem już wszystko powinno być w tej torbie gotowe.
Tym bardziej, drogie panie, że jak zaczniecie się pakować parę dni przed porodem, to jeszcze sobie go wywołacie, prawda? Bo się poschylacie, popodnosicie. No więc właśnie, dobrze, to co w takim razie w tej wyprawce powinno się znaleźć? Takie małe wademekum sobie tutaj zróbmy.
To bardzo zależy. Tutaj nie ma takiej jednej listy konkretnej, dlatego że zależy to przede wszystkim od szpitala, który wybieramy do porodu. Każdy szpital ma swoją listę i najlepiej wejść tam sobie na tą listę i zobaczyć, co trzeba mieć. Dlatego że taka baza to są rzeczy osobiste, które zawsze trzeba mieć. Rzeczy osobiste dla siebie, czy jakieś kosmetyki, koszule na zmianę, tak bielizna na zmianę, wkładki laktacyjne, te rzeczy z reguły trzeba swoje mieć i podstawowe rzeczy dla dziecka. Z reguły są to ubrania, pampersy, kosmetyki podstawowe. Naprawdę tam jest dosłownie jeden krem pod pieluszkę i to jest wszystko tak naprawdę.
Takie chusteczki może.
Chusteczki nawilżane zdecydowanie są super wygodne w szpitalu, bo mama po porodzie nie zawsze ma możliwość na przykład pod kranem umyć dziecko, więc to jest też fajne rozwiązanie i dla mamy, i dla dziecka, bo nieraz potrzebujemy sobie ręce chociażby wytrzeć.
Więc to jest bardzo dobre. I potem zerknijmy, co jeszcze szpital od nas wymaga, dlatego że tutaj jest bardzo różnie. Od takich szpitali, które mają większość rzeczy, czyli na przykład kocyki dla dziecka, czy jakieś takie podstawowe akcesoria pielęgnacyjne nawet są, po takie szpitale, gdzie zalecają, aby zabrać ze sobą papier toaletowy, kubek, sztućce, po prostu jak nie weźmiemy tego, to nie będziemy miały z czego się napić czy czym zjeść, więc to są istotne, istotne kwestie.
Wszystko.
Także warto zawsze zapoznać się z tym, co szpital ma na stanie, a co trzeba sobie wziąć. Oczywiście mówimy to o szpitalach w Polsce, bo też w różnych miejscach na świecie jest różne wyposażenie, niekiedy nic nie trzeba mieć. W Polsce z reguły coś trzeba mieć, tylko różna jest ta lista.
No to mamy spakowaną wyprawkę, zaczynamy rodzić i panikujemy.
Najważniejsze jest właśnie to, żeby nie wpaść w tą panikę i jeszcze, żeby nie zrobić paniki za szybko, bo bardzo często zdarza się, że trafiamy do szpitala raz, drugi, <laughs> trzeci nieraz i za każdym razem wracamy do domu, słysząc, że to nie poród. Także tutaj bardzo ważne jest dobre przygotowanie, takie przygotowanie i na przykład w szkole rodzenia. To jest taka super baza. I może poczytanie, pooglądanie trochę wartościowych treści na ten temat, ale pamiętajmy, że to też nie zastępuje takiego indywidualnego przygotowania, czyli każda kobieta jest w innej sytuacji. To jest tak, że ja co innego mówię do grupy, a co innego, gdy widzę konkretną kobietę i jej sytuację i znam przebieg jej ciąży i wiem, kiedy ona konkretnie, ona powinna jechać do szpitala, bo tutaj może być różnie, z różnych przyczyn. Natomiast najczęściej, jeżeli chcemy sobie zapamiętać jedną taką ogólną zasadę, jedziemy do szpitala wtedy, gdy mamy regularne skurcze, które trwają już pewien czas, czyli nie przy trzech pierwszych skurczach, bo żeby stwierdzić chociażby, że są regularne, potrzebujemy ich mieć na przykład 10 pod rząd. I wtedy najczęściej, gdy te skurcze są co około 5 minut, jeśli mamy w miarę blisko szpital. W miarę blisko, czyli tak pół godziny powiedzmy dojazd. Więc tutaj no, wiele rzeczy zależy od naszej sytuacji, od odległości do szpitala, może od pory dnia, czy są godziny szczytu. Natomiast taka najbardziej ogólna zasada to te 5 minut, to łatwo sobie zapamiętać.
Krąży taki mit, że trzeba być wygolonym. Czy to prawda i czy ciągle jeszcze tak jest?
Mhm.
Czy to też zależy od szpitala? Jak to wygląda?
To nie zależy od szpitala, to zależy od drogi porodu. Tutaj jeżeli mówimy o porodzie naturalnym, nie ma żadnej potrzeby usuwania tak naprawdę owłosienia łonowego, zwłaszcza tego najbardziej uciążliwego na wzgórku łonowym, bo ono nie ma żadnego znaczenia dla przebiegu porodu czy okresu poporodowego. Jeżeli chodzi o sam obszar krocza, to jest dosłownie obszar 2 cm dosłownie, to można sobie to ogolić na wszelki wypadek, ponieważ jak wiemy, czasami zdarzają się urazy krocza w trakcie porodu, no i rzeczywiście łatwiej się to zaopatruje i go i potem, gdy jest ogolony. Ale to jest dosłownie mały pasek skóry.
Czyli żeby się przygotować wcześniej. No właśnie, bo o tym pękaniu też chciałabym porozmawiać.
Na pewno są sposoby, żeby, no może nie uniknąć, ale żeby się wzmocnić trochę, żeby może to nie była konieczność.
Są sposoby na to, aby zmniejszyć ryzyko. I to dość mocno możemy zmniejszyć to ryzyko, ponieważ dobrze przygotowana kobieta, zdrowa kobieta i prawidłowo prowadzony poród to jest ryzyko kilka procent tak naprawdę tylko. Więc tutaj i wiele zależy od nas i od miejsca, w którym rodzimy, i od położnej, z którą rodzimy. Na co niekiedy mamy wpływ, niekiedy niestety nie. Natomiast na pewno bardzo istotne kwestie to jest poród naturalny, zgodny z naszym naturalnym rytmem, a więc też nie w pozycji leżącej, tylko w pozycjach wertykalnych. Tutaj to jest coś, co najbardziej nam zmniejsza to ryzyko. Są też takie różne ćwiczenia, które możemy wykonywać i to są i ćwiczenia oddechowe, i ćwiczenia już typowo rozluźniające mięśnie dna miednicy, które ułatwią nam poród i utrudnią uszkodzenia w trakcie tego porodu. Warto też być przygotowaną do porodu. Bo jak wiemy, jak ten poród przebiega, w której fazie co się dzieje, to łatwiej się współpracuje z położną, a ona nam naprawdę dużo mówi w danym momencie, słuchaj, teraz robimy to, teraz zmieniamy pozycję na taką czy taką.
Słuchamy położnej, to jest bardzo ważne.
To jest bardzo ważne. Natomiast żebyśmy były w stanie słuchać, to też trzeba być w odpowiednim stanie psychicznym, tak? Bo jeżeli wpadamy w panikę i nie rozumiemy już totalnie, co się wokół nas dzieje, bo tak się czasem też zdarza, zwłaszcza gdy mamy mały poziom wiedzy na temat tego, co się dzieje. I nas to tak zaskakuje, że po prostu wpadamy w panikę i nie mamy jakby takiego kontaktu z rzeczywistością i z tym, co się do nas mówi, a to naprawdę nam bardzo wiele daje, bo kiedy położna nam mówi, słuchaj, teraz nie przyj przez chwilę, spróbuj oddychać, bo właśnie głowa dziecka się pojawia na świecie, a my chcemy, by pojawiała się powoli, bo to zmniejsza ryzyko urazów, to warto jest tych wskazówek posłuchać. Oczywiście są jeszcze inne rzeczy, typu na przykład masaż tego krocza przed porodem. Nie ma mocnych dowodów, że nam to pomoże, natomiast ja zawsze wychodzę z założenia, że jeśli coś nie wiem, czy pomoże, ale na pewno mi nie zaszkodzi, to myślę, że może warto to zrobić. Więc to jest taki dodatek. To nie jest coś, co determinuje jakby przebieg porodu, ale jest to dodatek, możemy z tego skorzystać, jest to zawsze coś. Tak?
A czy na przykład ćwiczenia, ale takie wiesz, joga albo ćwiczenia fizyczne, to mam na myśli, czy one mogą pomóc?
Warto zwrócić uwagę na to, żeby one były odpowiednio dobrane do okresu ciąży. Dlatego ja bardzo polecam dedykowane ćwiczenia dla kobiet w ciąży. Jest to gimnastyka, jest to joga dla kobiet w ciąży, różne formy, na przykład pilates dla kobiet w ciąży. Te ćwiczenia są bardzo też nakierowane na mięśnie dna miednicy. Tam są różne ćwiczenia z rollerami, rozluźniające, ponieważ źle dobrane ćwiczenia mogą powodować napinanie się mięśni, a zbyt silne mięśnie Że tak powiem już kolokwialnie, w porodzie nam nie służą, bo my nie chcemy, żeby one się zaciskały, a rozluźniały, otwierając drogę dziecku. Więc odpowiednie rozciąganie, odpowiednie relaksowanie, o to jest najbardziej trafne słowo, tych mięśni i rolowanie, masowanie wszystkiego dookoła, bo to często są rejony ud czy pachwin także, tak?
Mhm.
To są te rzeczy, które możemy rzeczywiście dla siebie zrobić. Może spotkać się z fizjoterapeutką uroginekologiczną, ona nam pokaże jeszcze parę dodatkowych ćwiczeń, na pewno spotkać się z położną, która pokaże nam i ćwiczenia oddechowe i przygotuje tak kompleksowo do porodu, więc to tak naprawdę są takie dostępne dla każdego w zasadzie formy przygotowania. To zmniejszy na pewno ryzyko jakichkolwiek powikłań, nie tylko urazów.
Jeszcze wspomniałaś o tych pozycjach wertykalnych, bo to jest też ciekawe. Wiele kobiet szykuje się na to, że będzie musiało właśnie podczas porodu leżeć, no ale przecież są inne pozycje, które są dla nas bardziej naturalne. Czy jest taka jedna, którą byś poleciła, czy po prostu powinnyśmy słuchać swojego ciała?
W dużym stopniu powinnyśmy słuchać swojego ciała, bo tych dobrych pozycji jest tak naprawdę wiele i wiele jest ich odmian. Najgorszą pozycją jest pozycja leżąca. Gorszą pozycją byłaby tylko pozycja stania na głowie, czego nikt nie stosuje. <laughs> Więc no, mamy później, druga w kolejności jest leżąca na plecach i tych pozycji no, unikamy, tak? Natomiast wszystkie inne pozycje, które są pozycjami w pionie lub pozycjami w przodopochyleniu z lekko ugiętymi i lekko rozwartymi do zewnątrz kolanami, to są te pozycje, które są najbardziej odpowiednie. I też warto zwracać uwagę na to, co mówi do nas położna, bo może być tak, że my wybierzemy sobie jakąś pozycję i wystarczy delikatnie ją zmodyfikować, aby ona już była tą odpowiednią pozycją. Położna mówi, pochyl się trochę bardziej do przodu, czy przesuń się w tą czy w tą stronę, pyta, czy tak jest Ci wygodnie, jeśli tak, no to jest świetnie. Więc to jest też rozmowa, współpraca.
I są to oczywiście pozycje naturalne dla nas, prawda? One wynikają też z pewnych, no w ogóle z naszej budowy ciała i pewnych procesów.
Tak, i często przybieramy je same, nie wiedząc nawet o tym. Czyli nasze ciało nami tak kieruje, że przybieramy pozycję, która okazuje się akurat być tą właściwą, bo przecież to jest natura, tak? Więc tutaj też słuchajmy swojego ciała.
Jest jeszcze jeden temat, który jest bardzo drażliwy. To jest tak zwana kupa przy porodzie. Wiele kobiet martwi się, że tak się właśnie stanie. Czy powinny się nastawić na to, że się właśnie tak stanie? Czy to się nie zawsze dzieje? No i chyba nie ma się czego wstydzić.
Może się tak stać, nie musi się tak stać i tak naprawdę, jeżeli chodzi o salę porodową, to nikogo to w ogóle nie interesuje. <laughs> Dla nikogo nie jest to niespodzianką, jest jakby najmniej istotny aspekt porodu.
Właśnie.
Natomiast jeżeli kobieta się z tym źle czuje bardzo i stresuje ją to najbardziej ze wszystkiego, to jest to taki drobiazg, Który nie powinien być powodem stresu i można poprosić, jeżeli już to jest dla nas takie, że nie jestem w stanie dopuścić do siebie tego, że to jest normalne i po prostu nie mogę tego jakoś przeżyć wewnętrznie, to zawsze można poprosić o tą lewatywę przed porodem, bo ona na życzenie jest wykonana. Jeśli jest to dla nas lepsza opcja, to można z tego skorzystać, tego się już rutynowo nie robi, nie ma potrzeby, ale też jeszcze jedna rzecz, o której może warto powiedzieć, bo to trochę zmniejszy ten stres. Bardzo często na samym początku porodu pojawia się taka reakcja jelit na początek porodu, która nazywana jest przez kobiety oczyszczeniem przedporodowym i rzeczywiście dosłownie często tak to wygląda, przeczyszczenie, tak dosłownie to jest i rzeczywiście często tak jest na początku porodu.
Mhm. Czyli po prostu jest szansa jeszcze wtedy, żeby pójść do toalety i potem już mieć z głowy.
Tak. I bardzo często to wystarczy.
To teraz właściwie zrobiłyśmy wszystko, co mogłyśmy zrobić, ale dziecko nadal nie pojawia się na świecie. Poród trwa już bardzo długo i kiedy możemy się spodziewać, że no jednak wyślą nas na tą cesarkę?
Jest parę takich powodów, które są najczęstsze, bo nie mówię tutaj o jakichś rzeczach, które się dzieją raz na milion razy. Natomiast czasami się zdarza tak, że jest coś, co nazywamy brakiem postępu porodu. Z różnych powodów. Czyli ten poród trwa, są skurcze, ale nie ma efektu.
Mhm.
Czyli nie rozwiera się szyjka, dziecko nie obniża się w kanale rodnym i stwierdzamy, że to już jest ten moment, że wyczerpaliśmy wszystkie możliwości, bo tutaj jeszcze trochę ich jest. Zmiany pozycji, aktywowanie kobiety w trakcie porodu, niekiedy kroplówka z oksytocyną, ona czasami właśnie w tych sytuacjach pomaga nam, trochę podkręca te skurcze porodowe, jeśli one sobie same nie radzą. Natomiast jeśli już wszystkie metody zawodzą, to tutaj kierując się też kondycją matki i dziecka, podejmujemy decyzję, czy możemy dalej czekać i próbować, czy już nie. Jeżeli mamy wyczerpaną matkę, dziecko, u którego już po akcji serca widać, że ono też już jest zmęczone, niekiedy podejmujemy taką decyzję, ale najczęściej to nie jest po wielu godzinach porodu. Tutaj może jeszcze warto wspomnieć, że najczęściej, jeśli są nieplanowane wskazania do cięcia, o których wcześniej nie wiedzieliśmy, to bardzo często na samym początku porodu. I słyszymy, że głowa dziecka nie wstawia się prawidłowo, akcja serca dziecka nie jest prawidłowa do tego etapu porodu i w trakcie skurczów też jest nieprawidłowa i podejmujemy decyzję, że okej, nie będziemy ryzykować, bo jeszcze długa droga przed nami, zatem jest taka decyzja. Często jak przyjeżdżamy do szpitala z porodem, to w tym momencie słyszymy, o, tu jednak proponujemy cesarkę.
Urodziłyśmy dziecko, pępowina przecięta, przeważnie dziecko już jest w ramionach taty, a my jeszcze mamy coś do urodzenia.
Tak, jeszcze jest łożysko, o którym bardzo często zapominamy i też z tym dzieckiem to jest tak, że ono czasem jest w ramionach taty, ale najczęściej w ramionach mamy i dlatego mamy bardzo często nie zauważają, że urodziły łożysko.
Właśnie. Mhm. To już nie jest taki proces, który wymaga od nas.
W porównaniu z rodzeniem dziecka, gdzie jesteśmy na tym na maksa skupione, no bo czekamy na dziecko, rodzimy dziecko, tak? To tutaj, gdy to dziecko mamy w ramionach, ono nam tak pochłania głowę całą, że zapominamy o tym, że te delikatniejsze jeszcze skurcze się pojawiają i łożysko rodzi się zwykle bezproblemowo, więc często nie zauważamy tego procesu nawet. Wielokrotnie pacjentki później pytają, a co z łożyskiem, tak? Gdzie ono już dawno jest na zewnątrz, jest urodzone. Więc Czasami jest to jakieś stresujące.
Już go dawno nie ma.
Często pani mówi, ja się tak boję rodzenia łożyska, tak? Ale tutaj nie ma się czego obawiać tak naprawdę.
<laughs>
Z reguły nie ma tutaj problemu z tym.
Co powiedziałabyś o produktach dla dzieci, którymi możemy dzieci pielęgnować, takich jak Kinder by Nature, które leży tutaj przed nami na stole? Na co zwracać uwagę przy wyborze właśnie takiego produktu? Bo przecież mamy dziecko, które właśnie się urodziło. Jego skóra jest najdelikatniejszą skórą na świecie.
Przede wszystkim skład. I tutaj od razu pewnie się wielu osobom świeci taka lampka czerwona. A skąd ja mam wiedzieć, jaki skład ma być? <laughs> Skąd ja mam wiedzieć? Tam jest zazwyczaj takim językiem napisane, że i tak nie rozumiem, co jest w tym, tak? Że są wymienione jakieś składniki, jakieś nazwy dziwne i równie dobrze można by to po chińsku napisać, bo i tak nie rozumiem. Warto zwrócić uwagę, żeby ten skład był w miarę krótki. I jak już są tam jakieś składniki, to żeby było napisane normalnie po ludzku, po polsku, co to jest, skąd i dlaczego. Tak, żeby było wszystko jasne. I jeszcze jest taki bardzo szybki test, który możemy sobie zawsze zrobić. Jeśli bierzemy do ręki kosmetyk, chusteczki nawilżane, jakikolwiek produkt dla dziecka, pierwsze co, powąchajmy to. Jak to pięknie pachnie, to wyrzucamy. Więc to jest taki najszybszy test, po co perfumować produkty dla dzieci. To jest tylko zbędna, dodatkowa substancja podrażniająca skórę w sumie. No i bardziej dla rodziców niż dla dzieci, więc tak naprawdę jak coś pachnie i mocno pachnie, to nie jest produkt dla dziecka.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Sponsorem odcinka jest Kinder by Nature. Chusteczki nawilżane, bezpieczne dla najbardziej wrażliwej skóry.